Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on our worst night.
Już?
To mi łeb.
Co ja odjebałem? Co ja odjebałem?
To zobacz.
Blisko rampa?
Myślałem, że zabiłem. Ta, zabiłem go. <laughs> Chlebus ma plan. <laughs> Ja obserwuję Chlebusa, bo on ma plan.
Kurwa, jeszcze jeden under.
Kładź, kurwo!
No nie gadaj.
Ja pierdolę, żeby mnie nie zacięło, kurwa, żebym położył.
Dobra.
Pałac.
Brawo, mamy to kurwa i tak się gra, trzeba być twardy.
Bizon, bizon na sajdzie
Co gada? Tak. Dobra, idę na dół, do moich nowych ziomów.
No, powiedz, żeby ten rudy skurwysyn tu przyszedł, Dawid.
Cwelów.
Co?
A, tak, ty jest, sorry, Dawid, to jest taki żarcik, ja wiedziałem, że ty tu jesteś.
Kurwa, ty kurwa. Ale mogę nie dać chłopaki, ale dobra no.
Nie no, bym nie zdążył, bym musiał cofnąć, wiesz?
Byś zdążył.
AWP tu była.
No on by ci
AWP tu była. Słyszysz?
No wziął.
AWP tu była.
Dacie coś?
Obity, obity, minus 70. O kurwa, Alex. O kurwa, nie.
Co odjebał chłop. Dawaj na pakę.
Schody jeden.
Jak chuj się odwróci zaraz do konektora,
Cicho, weź nawet nie, patrz na mnie teraz, proszę.
Patrzę, patrzę.
Ja pierdolę.
Tylko nie po dwóch na schodach byli, kurwa.
Widziałeś?
Ja widziałem, pa.
A,
O kurwa.
ale ja jeszcze lepiej kurwa odjebałem. Ja pierdolę. Się przestraszyłem tego z CT, kurwa.
Cicho, ty czy ja.
Schody jeden był.
O kurwa.
O kurwa, wyrzuciłem Glocka zamiast go podnieść tego.
Masz mołotowa ci wyrzucam.
Jedzie, cicho. Ja mam.
Będziesz miał dwa.
To ten, kurwa?
Drugi defuję. Drugi defuję!
Ja pierdolę.
Zaczął se pakę tepował.
Mit, mit, mit.
Kuchen, kuchen.
Ma ktoś kewa?
Ladder.
Cicho, cicho, cicho. A, surprise, kurwa. Mango melanż.
A WP okno. Lewa non stop.
Patrz, patrz, MSK jak to się robi, kurwa. Najpierw kurwa chłopa bejtu.
Już?
No, już? Już?
No ale co to było?
Powtórz.
Podrzucicie coś?
No, no.
Albo na karze gdzieś się zrespić, kurwa.
Ej, usłyszę, widzisz? Usłyszę twoją opinię, się obrócił.
No.
Pajk jedzie. One tap. Dobrze. Jeszcze jeden.
Się wyjebiesz chyba.